Kurka, wiesz, czekanie na niespełnione, nie? I jak są te modlitwy czasami, przyjdź Duchu Święty, wywoływanie ducha takiego jakby kurka nie można było przyjąć, że po prostu jest ten Pan Bóg, tylko my ciągle się do Niego zwracamy, o coś prosimy, no przyjdź, przyjdź, na coś czekamy, kurka, to jest taka, wiesz, trochę osierocone dziecko tęsknię za mamą, tatą, którą widziałem kiedyś, a dawno już nie było, a nie z kimś, z kim mam obecność, nie?
A tak, to <laughs> tego też nie lubię. No tak. No tak. No tak. To nie jest na zasadzie, że teraz trzeba przetrwać, a dopiero kiedyś będzie, bo żyjemy teraz. I jak nie żyjesz teraz, to nie ma co marzyć o tym jakimś życiu w wieczność, no bo jak nie żyjesz, to co chcesz uwiecznić? Pisze, zasiewa się zniszczalne, a wschodzi niezniszczalne. Wiesz, co mi się podoba w tej metaforze? Właśnie to przywołanie ziarna i rośliny. Jakbyś żył w składzie ziaren i nigdy nie widział roślin, wyobraziłbyś sobie, co to będzie z tego ziarna?
No nie, dlatego ja w ogóle nawet nie próbuję.
No nie. Czy łaska Boża jest skuteczna, czy ludzka wola jest wolna? Bo jeśli łaska Boża jest skuteczna, to nie jesteśmy wolni, a jeśli jesteśmy wolni, to łaska Boża bywa nieskuteczna. I co?